Poznaj cyfrowego robota IPOsystem, który automatyzuje procesy planowania, bezpośredniego zarządzania zasobami i raportowania na halach produkcyjnych. Pierwszy na świecie autonomiczny system decyzyjny do zarządzania pracą ludzi i maszyn na halach produkcyjnych bez harmonogramowania, który zrewolucjonizuje sposób, w jaki działa Twoja fabryka. Dzięki sztucznej inteligencji samoorganizująca się zdalnie zarządzana fabryka, w której pracą wszystkich zasobów samodzielnie steruje cyfrowy robot, staje się rzeczywistością. Bez konieczności udziału planistów i osób dozoru bezpośredniego. IPOsystem autonomicznie w czasie rzeczywistym podejmuje optymalne decyzje, biorąc pod uwagę aktualny stan wykonywanych zleceń, dostępne materiały i zasoby oraz wymagane terminy realizacji. Celem pracy algorytmów systemu jest terminowa realizacja wszystkich zleceń produkcyjnych przy maksymalnym wykorzystaniu dostępnego czasu pracy zasobów. Jak to działa? Każdy pracownik po zgłoszeniu swojej gotowości do pracy otrzymuje od systemu zadanie do wykonania. Zadanie to uwzględnia umiejętności danego pracownika i jest optymalne z punktu widzenia bieżącego stanu realizacji wszystkich zleceń, dostępności zasobów, zadanych priorytetów, trwających prac oraz wszelkich innych zdarzeń na całej hali produkcyjnej. Po zakończeniu danego zadania pracownik raportuje to w terminalu, a system natychmiast uruchamia algorytmy decyzyjne, które wyznaczają kolejne optymalne zadanie dla tego pracownika. Każda decyzja systemu wraz z wydaniem polecenia pracy trwa nie dłużej niż 5 sekund. IPOsystem można porównać do nawigacji, która przez cały czas przebywania pracownika na hali produkcyjnej na bieżąco decyduje o pracy, którą ma on wykonywać w danym momencie. Pracownik zawsze posiada komplet informacji umożliwiający mu wykonanie otrzymanego polecenia, wie na jakiej maszynie, skąd pobrać materiały i narzędzia, według jakiej technologii realizować operacje i gdzie odłożyć gotowy produkt. Do interakcji z systemem oprócz terminali mogą być również wykorzystywane komputery i urządzenia mobilne, a wkrótce rozszerzona rzeczywistość i polecenia głosowe. System umożliwia także zbieranie danych bezpośrednio z maszyn oraz samodzielne sterowanie robotami w procesach realizowanych bez udziału człowieka. IPOsystem – najwygodniejsze narzędzie dla zarządzających. IPOsystem na bieżąco informuje zarządzających o rzeczywistych terminach realizacji wszystkich zleceń, o możliwych opóźnieniach i ich przyczynach, wąskich gardłach i innych zagrożeniach oraz o rzeczywistej wydajności wszystkich zasobów.
Dzięki rewolucyjnej metodzie zarządzania IPOsystem osoby zarządzające mają dostęp do szczegółowych, aktualnych i wiarygodnych informacji o procesie produkcyjnym. Dzięki nim mogą optymalizować te procesy, rozwijać umiejętności pracowników i podejmować właściwe decyzje inwestycyjne. IPOsystem działa już w 50 fabrykach w Polsce, codziennie sterując pracą ponad 12 tysięcy pracowników, generując 45 tysięcy decyzji operacyjnych dziennie. Wdrożenie IPOsystem oznacza przyrost produktywności od 15 do 30% już w pierwszym roku jego użytkowania. Zmień oblicze swojej fabryki, sprawdź, jak wzrośnie jej produktywność, gdy stanie się autonomicznym, samoregulującym się organizmem. Skontaktuj się z nami już teraz.